Akademia Menedżera to unikatowe studia podyplomowe organizowane na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach, skierowane zarówno do doświadczonych menedżerów, jak również początkujących szefów. Co je wyróżnia? Połączenie nauki z biznesem. Nauczyciele akademiccy przekazują swoją wiedzę o najnowszych koncepcjach i metodach zarządzania, z kolei eksperci praktycy dzielą się swoim doświadczeniem zawodowym i praktycznym know-how.
Akademię wyróżnia również to, że koncentrujemy się na rozwoju kompetencji, które pomagają zarządzać, rozwijać organizacje, prowadzić własne firmy, ale również dbamy o to, żeby menadżer rozwijał się na poziomie osobistych kompetencji. Fundamentem Akademii Menedżera jest test Master Person Analysis, który bada kompetencje menedżerskie i pozwala słuchaczom już na początku procesu edukacyjnego znaleźć te elementy, które są w nich zasobne i pracować nad tymi, które warto rozwijać. Uczymy skutecznego PR-u marki osobistej, żeby menadżer mógł wewnątrz organizacji bądź na zewnątrz pokazać, jak się rozwinął.
Przyznaję szczerze, że jestem bardzo zadowolona. Fantastyczna przygoda, doświadczeni prowadzący, mnóstwo warsztatowych ćwiczeń, w których możemy uświadomić sobie te rzeczy, w których jesteśmy doskonali.
Na Akademii Menedżera zapisują się osoby posiadające różne wykształcenie. Wiedza udostępniana przez wykładowców w połączeniu z naszym doświadczeniem tworzy fantastyczną kombinację.
Koncentrujemy się na rozwoju kluczowych kompetencji menedżerskich. Cieszę się, że biorę udział w tym projekcie. Poznałem wielu wspaniałych uczestników, którzy na co dzień podejmują różnego rodzaju wyzwania menedżerskie. Studia cieszą się ogromnym zainteresowaniem, ruszają kolejne edycje w Katowicach, a nasza menedżerska grupa networkingowa rośnie i się ciągle rozwija.
Jeżeli chciałbyś poszerzyć swoje kompetencje zawodowe, a także zmotywować zarówno siebie, jak i swoich pracowników,
Zapraszam na studia podyplomowe Akademia Menedżera w Katowicach.